Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w szybki i łatwy sposób znaleźć pobrane pliki w swoim telefonie. Przy okazji, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o takich lub innych filmach, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli chcemy znaleźć ukryte pliki w swoim telefonie? Czasami jest tak, że po pobraniu e, różnego rodzaju zdjęć albo muzyki nie jesteśmy w stanie znaleźć w naszym telefonie e, pobranych plików. No i w tym przypadku jest jedno narzędzie, które nam w tym pomoże. A więc początkowo możemy wejść w sklep Play i w opcji szukaj wpisujemy menedżer plików. Gdybyście szukali mojej wersji, to oczywiście link macie zawarty w opisie tego filmu. Gdy już wejdziemy w menedżer, który nas interesuje, oczywiście go pobieramy i instalujemy. Teraz, gdy już pobraliśmy aplikację, możemy w nią spokojnie wejść. Jak widzicie, aplikacja dzieli wszystkie pliki w naszym telefonie według, powiedzmy, zdjęć, filmów, dokumentów, a nawet tutaj, jak widzicie, plików pobranych i to ten folder będzie nas interesował. Wchodzimy w niego i jak widzicie, mamy tutaj dostępne wszystkie pobrane pliki na naszym telefonie. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to prowadzę również drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!